You send shivers up my spine. You send shivers up my spine.
Cześć, witajcie! Ja jestem Ajkub, a dzisiaj chciałem wam bardzo podziękować za to, że wbiliście już czterdzieści subskrypcji na moim kanale. Bardzo wam za to dziękuję. Od teraz będę nagrywał wyzwania do Fortnite'a. No i taki krótki wstęp robię, bo chciałem wam bardzo podziękować za to. Tymczasem jeszcze sprawdźmy sobie sklep, bo za dwie godziny dokładnie zmienia się sklep, kiedy to nagrywam. Są takie pakiety tutaj, to już powinniście wiedzieć. Jest jeszcze taki skinek, dziwny, ale fajny. Są żołnierzyki, też powróciły. Jeszcze jest takie osobki, takie skinki. O, mogę wam jeszcze pokazać cały zestaw, taka pięść, takie malowanie. No i te dwa skiny. Fajne są. E, żołnierzyki jak żołnierzyki, nie wiem, jak komuś się podobają, to proszę. Mi niezbyt. Mm, e, ten skin jest bardzo ładny, ja go polecam szczerze. Jest jeszcze, jest jeszcze powtórka. No tak, powtórka. E, ma spoko plecak, w ogóle jest spoko, ma fajne, bo tu się ruszają te pistoleciki, nawet widać. E, fajny skinek, jest jeszcze taka emotka, poranna kawa, ten kwiatuszek, szał tańca, bioderka wyrył. I mamy rabusia z dwoma stylami. E, mamy dwie kosy. Safari, nie, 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 ja nie lubię safari. Ma dwa style, kto lubi, to proszę. Yy, no i to tyle ze sklepu. Yy, a my już lecimy do wyzwań. Aqu- Pierwsze wyzwanie Aquamana brzmi: yy, yy, użyj wiru w Fortilli. Yy, na czas tego nagrania wir został wyłączony z powodu błędu, więc yy, wiry czasami mogą, no niestety, yy, nie działać, tak w ogóle nie działają, ale w tym miejscu powinien być wir. Jak już będą, to będziecie mieli. O tu, w tym miejscu jest, powinien być wir.
Ja w tym miejscu tu nie jestem, tutaj wiru nie ma, bo wiry zostały wyłączone. No niestety, ale polecam wam tutaj przyjść, jak będą wiry włączone, e, ale to wyzwanie może wam się automatycznie zaliczyć, no bo oczywiście tak, y, wiry zostały włączone, bo mają buga, jakiś błęd, błąd, więc może to się też, też wam samo zaliczyć y, przez Epic. A za to taki ekran wczytywania. Kolejne wyzwanie Aquamana brzmi: e, ukończ czasówkę na płodnych piaskach. E, czasówka, e, dokładnie w tym miejscu, tu gdzieś, powinien się pan wam pokazać specjalny licznik czasu, taki, taki, taki zegarek, w którego możecie wejść i tutaj się wam uruchomi taki mały tor przeszkód, nie, może nie przeszkód, ale taki tor, e, który będziecie musieli u-, ukończyć i wsk-, wskoczyć we wszystkie okręgi. E, czasówka prosta, ja już to zrobiłem, dlatego tego nie mam. E, dlate-, dlatego ja tutaj będę, e, robił inne rzeczy, a wy już lecicie do następnego wyzwania Aquamana. A za to wyzwanie dostaje się ten oto back bling Aquamana. Kolejne wyzwanie Aquamana brzmi: złap, e, w-, wszystkie gatunki łyb, e, ryb, jak ktoś chce. Ja tutaj już mam, e, na rybki. E, na rybki można złapać w normalnej wodzie, o tak łowiąc. E, można sobie trafić, o, na rybkę. Akurat teraz mi się trafiła amunicja. No to sprawdźmy. A, amunicja będzie mi się trafiała. E, płaszczaki, czyli szwagry, można złapać tylko w takich tych, y, do mm, łapania stanowiskach ryb. O, tutaj jakiś y, złamas do mnie idzie. Czekajcie, muszę go wyjaśnić. No i on wyjaśnił mnie, więc nie pokażę wam całego tego. Eee, nie, nie lubię takich, którzy przeszkadzają w wyzwaniach. No nic, yy, już wam zapraszam do kolejnego tego. Pamiętajcie, wystarczy złapać yy, po jednym z każdej sztuki. Yy, a te takie ryby, z, yy, które są, jakby to powiedzieć, no ryby, które są do yy, takie niebieskie, te to są takie płaszczaki, tylko że y, siorbowe. O, y, nie mam, nie wiem znaleźć słowa. Y, je też trzeba złapać w łowiskach, y, tak samo jak y, zwykłe szwagry, tam jest takie łowisko i tam na przykład pływają, tak? Y, więc ja już wam, wam zapraszam y, do kolejnego wyzwania. A za to taką emotkę rzucaną.
O, kolejne wyzwanie polega na zebraniu y, paru trójzębów albo jednego z takiego oto kamienia. My tutaj już przeszukujemy trójząb. O. O, i mamy już zbierak trójzębu. No i przy okazji dostajemy Aquamana. E, bo tylko jeden kamień trzeba zebrać. Więc no, e, kamień już zebrany, a my widzimy się już w kolejnym y, zadaniu, już ostatnim. Za to wyzwanie dostaje się ten oto trójząb. Ładny, ładny. Kolejne wyzwanie polega na tym, żeby złapać rekina za wędkę w płotnych piaskach. No i wykonane. Jak widzicie, teraz mam na sobie strój Aquamana, jak wykonałem wszystkie wyzwania. Dostałem przy, przy okazji y, cały strój Aquamana. Więc no, y, widzimy się przy robieniu ostatniego wyzwania na no, drugi styl do Aquamana. Za to takie graffiti. No więc y, przechodzimy już do kolejnego wyzwania, a najpierw pokażę wam samego Aquamana w grze. Fajny. No sam Aquaman jest, widzicie, fajny. Tak się prezentuje cały jego zestaw. Tutaj widzicie, jak miliony osób już próbuje zrobić to zadanie. Zadanie brzmi: zanurkuj w stroju Aquamana. Pamiętajcie, musicie mieć w y, skinie Aquamana, y, zeskoczyć z wodospadu wspaniałością. W tym, dokładnie w tym miejscu. No i musicie tak spłynąć jak ja. Skakujecie o tutaj. No i płyniecie. O. O, widzicie, cały strój mi się zdjął z muszlą. No i teraz pokażę wam e, drugi styl Aquamana w grze. Tak poza wodą może bardziej. No, tak się prezentuje drugi styl Aquamana. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek, że pokazałem wam e, wszystkie wyzwania Aquamana, tak się prezentuje. No jest nieładnie, to jest mój przyjaciel. O, pewnie jakiś widz, może nie widz koniecznie, ale... No ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze wam pokażę, jak te wszystkie rzeczy, co się dostaje za które wyzwanie, no i już, no. Tak. Po wykonaniu tego zadania dostaje się to, czyli strój Aquamana. Tutaj pokażę wam bez. O! A, trójząb może być. Bo i tak ma trójząb w łapie. No to tak się prezentuje.
Sam Aquaman za to jest. Aquaman jest ogólnie za wykonanie wszystkich wyzwań, więc no. Ech. No, mam nadzieję, że nic nie pominąłem w tym odcinku. Chyba wszystko dałem. Piszcie, czy ominąłem jakieś wyzwanie, czy coś. Oczywiście na Discordzie, na prywatnym tym. Możecie też w komentarzach pisać. Yy, nie dam linku w opisie do Discorda, bo teraz nie mam czasu, ale w którymś jest link. Może w kolejnym będzie link, jak coś to powiem. Więc intro końcowe.